Mój przyrodni brat sfałszował moje wyniki badań lekarskich, aby uniemożliwić mi wyjazd na rodzinne wakacje, ale odkryłam, że rzucił studia, kradł pieniądze. Witam. Incydent, o którym dzisiaj opowiem, wydarzył się między mną, 23-letnią kobietą, a moim przyrodnim bratem, 23-letnim mężczyzną. Nazwijmy go dla ułatwienia Tomem. Zostałam adoptowana przez mojego ojczyma w okresie dorastania, po tym jak mój biologiczny ojciec opuścił moją mamę dla kogoś, kogo bardziej lubił. Moja mama nie cieszyła się wtedy dobrym zdrowiem, a jego powód był taki, że nie mógł dłużej dźwigać jej ciężaru. Po rozwodzie moja mama poznała mojego ojczyma w szpitalu, gdzie leczył ją jako lekarz. Poczuł do niej sympatię i szybko się pobrali. Mój ojczym był wdowcem i miał syna Toma. Tom od początku mnie i mojej mamy nie lubił. Na początku oboje rodzice myśleli, że to naturalna reakcja na nową sytuację rodzinną, ale z biegiem lat zachowanie Toma niewiele się zmieniło. Nie był otwarcie okrutny wobec mnie i mojej mamy, ale był ogólnie zdystansowany i bardzo niegrzeczny. Na przykład oboje chodziliśmy do tej samej szkoły, ale nie przyznawał, że jestem jego siostrą, ani nie zapraszał mnie do zabawy z jego przyjaciółmi. Wkrótce po ślubie moja mama poważnie zachorowała i okazało się, że cierpi na raka w czwartym stadium i nie zostało jej już wiele czasu. Wtedy mój ojczym postanowił mnie adoptować, aby po śmierci mojej mamy miałam kogoś, kogo mogłabym nazywać rodziną. Nawet podczas pogrzebu mojej mamy Tom nie angażował się zbytnio. W rzeczywistości zaplanował wakacje ze swoimi przyjaciółmi w dniu czuwania nad moją mamą i odwołał je dopiero po wielokrotnych prośbach i dramatycznych rozmowach z ojcem. Mój ojczym zawsze był dla mnie bardzo dobry w dzieciństwie i nigdy nie dawał mi odczuć, że jestem outsiderką, ale był tak zajęty pracą, że rzadko bywał w domu. Więc kiedy zostaliśmy z Tomem sami, dochodziło do wielu głupich kłótni. Jedną z rzeczy, które zauważyłam, było to, że Tom był rozpieszczonym dzieciakiem. Tom był przeciętnym uczniem, ale nie dostał się na dobrą uczelnię. Z drugiej strony ja byłam bardzo zdolna i wiedziałam, że dostanę się na świetny uniwersytet. Oboje planowaliśmy po maturze pójść na studia medyczne. Jego motywacją były pieniądze, a moją chęć bycia jak mój ojczym. Po wyjeździe na studia widywaliśmy się rzadko, tylko w czasie wakacji z ojcem. Poza domem nie miałam z nim kontaktu, a tylko podczas naszych rodzinnych spotkań dowiadywałam się, że Tom spędza czas i pieniądze na imprezowaniu z przyjaciółmi.
Ale mnie to nie obchodziło. Po ukończeniu szkoły oboje podchodziliśmy do egzaminów wstępnych na studia medyczne. Udało mi się zdać za pierwszym podejściem, podczas gdy Tom oblał. Od tego momentu jego niechęć do mnie przekształciła się w zazdrość. Mój ojczym był zachwycony moim osiągnięciem i zaplanował tygodniowy wyjazd do Kambodży dla mnie i Toma. Tom wahał się na początku, ale zgodził się po namowach ojca, który obiecał osobiście nadzorować jego przygotowania do kolejnego egzaminu. Byłam podekscytowana myślą o odpoczynku po ciężkiej pracy. Nasz lot był zaplanowany na wieczór, więc po południu mój ojczym przyszedł do mojego pokoju trochę zdenerwowany. Zapytałam, co się stało, a on powiedział mi, że może nie będzie możliwe, abym poleciała z nimi na wakacje. Byłam zdezorientowana i zapytałam, o co chodzi. Wtedy opowiedział mi, że Tom grzebał w jego szafie, szukając starych książek i natrafił na moje wyniki badań lekarskich. Powiedział mi, że moja mama nigdy mu ich nie pokazała i że wynika z nich, iż od dzieciństwa miałam chorobę serca, co sprawia, że podróżowanie samolotem jest dla mnie niebezpieczne. Na wyjaśnienie dodam, że mój uniwersytet znajdował się zaledwie godzinę drogi od mojego rodzinnego miasta, więc prawie nigdy nie latałam w ciągu tych lat. Spojrzałam na wyniki badań i wyglądały na prawdziwe. Byłam dość rozczarowana, a mój ojczym zdecydował, że w związku z tym odwoła całą podróż. Nie podobało mi się to, bo on też był podekscytowany tym wyjazdem. Zmusiłam go do tego, aby poleciał z Tomem, zapewniając go, że będę w porządku, spędzając spokojny weekend w domu. Po długich rozmowach ostatecznie postanowili pojechać beze mnie. Następny tydzień okazał się dla mnie bardziej intensywny, niż się spodziewałam. Mój ojczym ciągle wysyłał mi zdjęcia z wakacji, a ja odpowiadałam na nie dość obojętnie, tylko po to, aby mu się przypodobać. Byłam dość ciekawa tych wyników badań i postanowiłam poszukać informacji o chorobie serca, którą rzekomo miałam. Z pomocą Google i kilku przyjaciół, których poznałam w czasie przygotowań do egzaminu wstępnego, odkryłam, że choroba ta jest dziedziczna. Mając sporo wolnego czasu, postanowiłam poszukać wyników badań mojej mamy, żeby sprawdzić, czy ona na nią cierpiała. Ku mojemu zdziwieniu nie miała tej choroby. Pomyślałam więc, że to mogło pochodzić ze strony mojego biologicznego ojca. Mój biologiczny ojciec nie był dobrym człowiekiem. Kilka razy trafił do więzienia i obecnie znów tam przebywał. Pomyślałam, że mogłabym poprosić więzienie o jego dane medyczne, ponieważ potrzebowałam ich dla własnego zdrowia. Powiedzieli mi, że będzie musiał podpisać zgodę i że skontaktują się ze mną, jeśli będą mogli mi te dane udostępnić. Nie myślałam, że to się uda, ale 2 dni później otrzymałam telefon z więzienia, że mój biologiczny ojciec podpisał dokumenty i mogłam odebrać jego wyniki badań. Okazało się, że on również nie miał choroby, o której mowa w moich wynikach.
Pozostały więc tylko dwie opcje. Albo nie byłam dzieckiem mojego biologicznego ojca, albo wyniki badań były fałszywe. Tylko ta druga opcja miała sens, ponieważ w wynikach mojej mamy znalazłam test na ojcostwo, który dowodził, że faktycznie byłam biologicznym dzieckiem moich rodziców. Kiedy to sobie uświadomiłam, zadzwoniłam do moich przyjaciół i powiedziałam im, jak bardzo jestem zdezorientowana całą sytuacją. Jeden z nich powiedział mi, że sfałszowanie wyników badań jest dość łatwe za pewną sumę pieniędzy. Słysząc to, od razu podejrzewałam Toma, ponieważ to on znalazł wyniki badań i przekazał je ojcu. Pobiegłam do jego pokoju i zaczęłam szukać. Czułam się źle, naruszając jego prywatność, ale musiałam poznać prawdę. W jego biurku, pod stosem papierów, znalazłam szkic wyników badań. Były tam notatki napisane ręką Toma, opisujące, jak stworzyć przekonującą fałszywkę. Byłam w szoku. Wiedziałam, że mnie nie lubił, ale nie spodziewałam się, że posunie się tak daleko. Znalazłam tam również podejrzanie wyglądający dziennik, ale byłam zbyt zszokowana, żeby patrzeć dalej niż na wyniki badań. Chciałam od razu powiedzieć ojcu, co się stało, ale postanowiłam nie psuć mu wyjazdu. Następnego dnia, gdy w końcu zebrałam myśli, postanowiłam wrócić do pokoju Toma i trochę tam posprzątać. Znowu natknęłam się na ten czarny dziennik i po długich rozważaniach postanowiłam go otworzyć i przeczytać. To, co znalazłam, było czymś, czego nie mogłabym sobie wyobrazić w najdzikszych snach. Dziennik zawierał codzienne wpisy na temat pieniędzy i czasu spędzanego na studiach, z czego większość trafiała do kilku osób, których numery były zapisane obok ich nazwisk. Zebrałam cały swój odwagę i zadzwoniłam pod jeden z tych numerów. Rozmawiając z osobą po drugiej stronie, zrozumiałam, że były to numery rekinów pożyczkowych. Zbierając dalsze informacje pod pretekstem, że Tom zaginął i jestem jego siostrą, szukającą go przez kontakty, dowiedziałam się, że ci ludzie pożyczyli mu dużo pieniędzy, które stracił na hazardzie. Szukając dalej w dzienniku, znalazłam numer telefonu jednego z jego współlokatorów i postanowiłam do niego zadzwonić. Zapytałam go o Toma, a on powiedział mi wszystko. Ten facet nie miał kontaktu z Tomem od 3 lat. Byli współlokatorami przez pierwszy rok, ale Tom nie traktował poważnie studiów i w ciągu pierwszych 6 miesięcy wpadł w narkotyki i hazard. Próbował sprowadzić Toma z powrotem na właściwą ścieżkę, ale po pewnym czasie postanowił zająć się swoimi sprawami i zmienić pokój. Mój ojczym miał sporo pieniędzy, więc finansował nasze studia i wysyłał nam pieniądze na czesne i inne wydatki, gdy to było potrzebne. Jednak Tom uzależnił się od hazardu i po roku rzucił studia. Według jego współlokatora Tom pożyczał pieniądze od rekinów pożyczkowych, żeby grać, i spłacał ich pieniędzmi, które nasz ojciec wysyłał na jego czesne. Nikt w naszej rodzinie, w tym nasi krewni, nie wiedział o tym.
Tom mógł podejść do egzaminu wstępnego bez dyplomu, ale nawet gdyby zdał, nie miałby szans dostać się na studia medyczne, ponieważ nie miał tytułu licencjata. Potrzebowałam kilku godzin, aby przetrawić te informacje i zrozumieć, jakim oszustem był Tom. Wcześniej nie rozumiałam, dlaczego nie chciał, żebym pojechała z nimi na wakacje, ale teraz, gdy wiele rzeczy stało się jaśniejszych, niecierpliwie czekałam na powrót mojego ojczyma i Toma. Wrócili 2 dni później, zgodnie z planem. Wyglądali na dość zadowolonych, ale nie mieli pojęcia, jak źle to się potoczy. Po tym, jak się zrelaksowali, zapytałam ojca, czy mogę z nim porozmawiać o czymś ważnym. Tom zrobił grymas i wstał, aby wyjść, ale poprosiłam go, żeby został, ponieważ to dotyczyło również jego. Najpierw pokazałam ojcu moje wyniki badań i zapytałam, czy wie, skąd one pochodzą. Powiedział, że ponieważ zostały zrobione przed jego ślubem z moją mamą, nie ma pojęcia o ich pochodzeniu, ponieważ nie znał dobrze miasta mojej mamy. Widziałam, jak twarz Toma robi się czerwona. Ojciec zapytał, dlaczego, a ja opowiedziałam mu o moich małych badaniach, które zrobiłam w ciągu weekendu i jak odkryłam, że nie mogłam mieć tej choroby. Dotychczas nie mówiłam mu o Tomie, aby dać mu szansę przyznać się samodzielnie, ale on siedział cicho, przerażony. Po ponownym sprawdzeniu wyników mojego biologicznego ojca i mamy, mój ojczym również się zdezorientował. Wtedy zapytałam Toma, czy chciałby coś dodać. Jego twarz pobladła i potrząsnął głową, jednocześnie bawiąc się telefonem. Następnie opowiedziałam ojcu wszystko. Jak znalazłam fałszywe wyniki badań w pokoju Toma i jak kilku moich znajomych powiedziało mi, że istnieje możliwość sfałszowania wyników. Ojciec był równie zszokowany jak ja za pierwszym razem i zwrócił się do Toma, który był na skraju łez. Postanowiłam najpierw dowiedzieć się, dlaczego chciał mnie wykluczyć z wyjazdu, a dopiero potem ujawnić prawdę o jego podwójnym życiu. Ojciec zaczął na niego krzyczeć, pytając, skąd wziął wyniki badań i dlaczego zrobił coś takiego. Tom milczał przez dłuższy czas, zanim w końcu przemówił. Powiedział, że po śmierci mojej mamy nasz ojciec poświęcał mi znacznie więcej uwagi niż jemu. Zawsze miał do mnie pretensje, że ukradłam mu ojca, a granica została przekroczona, kiedy zdałam egzamin wstępny, a on nie. Twierdził, że nie miał złych intencji, chciał tylko spędzić tydzień sam na sam z ojcem. Dodał również, że wyniki badań uzyskał od kolegi ze studiów, który miał jakieś kontakty. Mój ojciec był na niego wściekły, tak bardzo, że nie mógł na niego patrzeć. Odwrócił się do mnie z łzami w oczach i przeprosił za głupie zachowanie Toma. Tom natomiast płakał obficie, prosząc o wybaczenie zarówno mnie, jak i ojca. Przytuliłam ojca i powiedziałam mu, że to nie jego wina.
Następnie zwróciłam się do Toma i zapytałam, czy chce jeszcze coś powiedzieć ojcu, zanim ujawnię prawdę. Mój ojczym był bardzo zdezorientowany, a Tom zdał sobie sprawę, co się dzieje. Jego łzy natychmiast przestały płynąć i pobiegł do swojego pokoju. Zanim mogłam powiedzieć coś ojcu, Tom wrócił ze swoim plecakiem na ramieniu. Ojciec próbował go zatrzymać, ale Tom wybiegł z domu i wsiadł do Ubera, który zamówił. Mój ojczym był za bardzo zszokowany, aby coś zrobić i usiadł, żeby się uspokoić. Próbowaliśmy wielokrotnie dzwonić do Toma, ale nie odbierał. Do tej pory nie powiedziałam ojcu o podwójnym życiu Toma, ponieważ obawiałam się, że to wpłynie na jego zdrowie, a to ostatnia rzecz, którą chciałam zrobić. Powiem mu, kiedy znajdę odpowiedni moment, czekając na wieści od Toma, który opuścił nas w pośpiechu. Aktualizacja 1. Po odejściu Toma otrzymaliśmy telefon od jego ciotki, która widziała go przejeżdżającego obok jej domu i zapytała, czy przyszedł w odwiedziny. Wiadomość o Tomie trochę uspokoiła mojego ojca. Ciotka powiedziała, że nie zatrzymał się u niej, ale że zadzwoni do niego, żeby sprawdzić, czy nie chce spędzić u niej nocy, ponieważ miała przeczucie, że coś jest nie tak. Ojciec podziękował jej i rozłączył się. Kilka godzin później otrzymał od niej wiadomość, że Tom jest u niej i jest bezpieczny. Mój ojczym od razu przygotował się, aby pojechać po Toma, ale to był właściwy moment, żeby mu powiedzieć, co odkryłam. Poprosiłam go, żeby zaczekał i usiadł, bo miałam do przekazania coś znacznie większego. Poszłam do swojego pokoju i przyniosłam dziennik Toma, który ukradkiem schowałam w dniu, w którym go znalazłam, aby mieć dowód. Pokazałam mu dziennik i opowiedziałam wszystko. Od pożyczek, które Tom zaciągnął, po jego porzucenie studiów, po pierwszym roku. Mój ojczym, słysząc to, złapał się za głowę, próbując to wszystko zrozumieć. Ostatecznie postanowiliśmy, że nie czas na sprowadzenie Toma do domu, przynajmniej dopóki mój ojczym nie będzie w stanie poradzić sobie z oszustwem Toma. Przez następne 3 dni mój ojciec utrzymywał stały kontakt z ciotką Toma, aby dowiedzieć się o jego losach. Zachowanie ciotki zmieniło się po 1 czy 2 dniach wobec mojego ojca, a na pytanie dlaczego wyjaśniła, że Tom opowiedział jej, dlaczego uciekł z domu. Mój ojciec był zdezorientowany i zapytał, dlaczego była dla niego tak chłodna, jeśli to była prawda. Odpowiedziała, że nie chciałaby rozmawiać z kimś, kto traktuje swojego syna tak surowo i otwarcie faworyzuje swoją pasierbicę. Mój ojczym bardzo się zdenerwował i poprosił ciotkę Toma, żeby się zamknęła i opowiedział jej prawdę. Na początku mu nie uwierzyła. Gdy jednak przesłał jej fałszywe wyniki badań, które Tom sfabrykował, ucichła i powiedziała, że porozmawia z Tomem po pracy.
Tego samego wieczoru mój ojciec otrzymał telefon od ciotki, która powiedziała mu, że Tom opuścił jej dom cichaczem, gdy była w pracy i zabrał ze sobą znaczną sumę gotówki, którą trzymała na nagłe wypadki w szufladzie. Powiedziała też, że zostawił jej list, w którym napisał, że jedzie do dziadków w innym stanie i będzie wdzięczny, jeśli nie powie o tym jego ojcu. Mój ojciec był tak sfrustrowany zachowaniem Toma, że postanowił nie tracić czasu na odkrywanie, gdzie Tom był. Od razu zadzwonił do swoich rodziców, ale nie odebrali. Moi dziadkowie rzadko korzystają z nowoczesnych technologii, a ich telefony służą wyłącznie w nagłych przypadkach, więc napisał im list, prosząc, aby zadzwonili do niego, gdy tylko Tom do nich dotrze. Aktualizacja 2. Minął tydzień od ostatniej aktualizacji i wiele się wydarzyło. Moi dziadkowie mieszkają w stanie niezbyt odległym, więc list dotarł do nich w ciągu 2 dni. Tom dotarł do nich wcześniej niż list i nie miał pojęcia o jego istnieniu. Opowiedział im tę samą historię, że tata nie traktuje go dobrze i postanowili mu uwierzyć. Zadzwonili do mojego ojca i poprosili, żeby przyleciał jak najszybciej, bo sprawa była pilna. Mój ojciec zabrał mnie ze sobą i polecieliśmy jeszcze tego samego wieczoru. Po przyjeździe ojciec od razu zaczął szukać Toma, ale nie mógł go znaleźć. Babcia wpuściła nas do salonu i poprosiła ojca, żeby się uspokoił. Dziadek powiedział, że Tom jest bezpieczny w swoim pokoju, ale nie chce się z nami spotkać, bo boi się, że może się wydarzyć coś strasznego. Mój ojciec od razu opowiedział całą historię. Jak Tom uciekł, ukradł pieniądze od ciotki i dostarczył dowody, że musi ponieść konsekwencje. Dziadek powiedział, że wiedział, że ta historia jest fałszywa, ponieważ Tom powiedział im, że tata przepisze cały swój majątek na mnie. Ojciec próbował przekonać ich, że to nieprawda, ale Tom miał podrobione dokumenty, w których było napisane, że tata przepisze wszystko na mnie. Mój ojciec próbował wytłumaczyć, że nigdy nie sporządził testamentu, ale wszelkie próby przekonania ich spełzły na niczym. Po długich rozmowach i bez spotkania z Tomem postanowiliśmy odejść. Przed wyjazdem babcia powiedziała mojemu ojcu, że zamierza dać Tomowi całe dziedzictwo, które miało przypaść ojcu. Mój ojciec był w szoku i wydawało się, że był emocjonalnie poruszony myślą, że jego własna rodzina obróciła się przeciwko niemu. Ale czuł się tak pokonany przed swoim ojcem, że postanowił wyjść bez słowa. Kiedy wychodziliśmy, zobaczyliśmy, jak Tom patrzy na nas przez okno swojego pokoju ze skruszonym wyrazem twarzy. Mój ojciec był bardzo zestresowany całą sytuacją, a ja czułam się źle, że musiałam mu przekazać te wiadomości. Pocieszałam go, a on powiedział mi, że to nie moja wina i że powinnam przygotować się na rozpoczęcie studiów medycznych w przyszłym miesiącu.
Aktualizacja 3. Piszę tę aktualizację kilka dni po ostatniej. Nie mieliśmy żadnego kontaktu z Tomem ani jego dziadkami, a szczerze mówiąc, na tym etapie mój ojciec i ja chcieliśmy po prostu kontynuować swoje życie. Pakowałam się na studia medyczne, a mój ojciec skupił się na swojej pracy. Pewnego dnia mój ojciec otrzymał nieodebrane połączenie od swoich rodziców. Ponieważ rzadko używają telefonów, od razu pomyślał, że stało się coś złego i oddzwonił, pełen niepokoju. Moja babcia płakała przez telefon i nie była w stanie nic powiedzieć, więc dziadek przejął rozmowę, również brzmiąc niespokojnie, aby wyjaśnić, co się wydarzyło. Okazało się, że zaraz po naszym wyjeździe Tom zszedł ze swojego pokoju i zapłakał przed nimi. Powiedział im, że nigdy niczego nie osiągnie bez pieniędzy, a jego marzenia o zostaniu lekarzem mogą się nie spełnić. To sprawiło, że poczuli do niego litość i pod wpływem jego manipulacji podpisali czek na 50 000 dolarów, który przekazali mu tylko na wypadek nagłej potrzeby. Następnego dnia Tom znowu zniknął, tym razem z czekiem. Nie zostawił żadnej wiadomości ani wyjaśnienia. Próbowali do niego zadzwonić, ale jego telefon wydawał się być wyłączony na stałe. Mój ojciec poprosił ich, aby się uspokoili i postanowił powiedzieć wszystkim, których Tom znał, aby nie mógł już manipulować innymi. Wrócił do domu wcześniej tego dnia i napisał post, opisując wszystko, co Tom do tej pory zrobił, w tym kradzież pieniędzy od ciotki i dziadków. Post zdobył sporo uwagi. Potem zadzwonił do ciotki Toma i zaprosił ją do nas wraz z jego rodzicami, którzy mieli przylecieć tej samej nocy. Kiedy się spotkali, ojciec zapytał ich, czy otrzymali jakieś telefony od Toma, na co obie strony zaprzeczyły. Następnie zasugerował, żeby złożyli pozew przeciwko Tomowi, jeśli chcą odzyskać skradzione pieniądze, ponieważ nie widział innego sposobu na jego odnalezienie. Po wielu wahaniach i dyskusjach zgodzili się. Udali się na policję i złożyli zawiadomienie o kradzieży i fałszerstwie przeciwko niemu. Dziadkowie Toma przeprosili mojego ojca za to, że mu nie zaufali i postanowił zająć się sprawą w ich imieniu. Wyjechali następnego dnia. Aktualizacja 4. Wiem, że ta aktualizacja jest długo oczekiwana, ale byłam zajęta studiami. Piszę to teraz, gdy wróciłam do domu na święta Bożego Narodzenia. Do momentu mojego wyjazdu na studia nie było żadnych wiadomości o Tomie, ani o jego miejscu pobytu. Byłam trochę niepewna, zostawiając mojego ojca samego z tą sytuacją, ale zapewnił mnie, że skontaktuje się ze mną, gdyby potrzebował pomocy. Dzień po moim wyjeździe mój ojciec otrzymał telefon z więzienia w innym stanie, w którym Tom zadzwonił. Odebrał telefon, a Tom od razu zaczął płakać, wyjaśniając, dlaczego tam trafił. Okazało się, że po ucieczce z domu dziadków Tom udał się do miasta, niedaleko naszego rodzinnego miasta, aby zamieszkać u kilku swoich znajomych z koledżu i grać w kasynie.
Po wielu stratach i wyczerpaniu pieniędzy próbował włamać się do pustego domu, ale właściciele zobaczyli go na monitoringu i wezwali policję. Tom powiedział, że pamiętał tylko numer telefonu swojego ojca i dlatego do niego zadzwonił, prosząc o kaucję. Mój ojciec był oburzony jego bezczelnością i odłożył słuchawkę bez odpowiedzi. Natychmiast zadzwonił na policję i poinformował, że Tom został aresztowany za kradzież, pytając, czy to oznacza, że może być również oskarżony o kradzież pieniędzy od dziadków i ciotki. Funkcjonariusz powiedział, że to sprawdzi i da znać. Kilka godzin później mój ojciec dowiedział się, że Tom został uniewinniony z zarzutu kradzieży, ponieważ właściciele domu zdali sobie sprawę, że włamanie było zaplanowane przez ich własnego syna i wycofali oskarżenie, aby uniknąć wysłania swojego syna do więzienia. Tom miał teraz stanąć przed sądem za manipulowanie i kradzież pieniędzy od swoich dziadków i ciotki. Ojciec miał okazję porozmawiać z Tomem, zanim ten został odesłany do więzienia i nie zadał mu wielu pytań. Po prostu powiedział mu, że nie ma na co liczyć i że do czasu zakończenia procesu nie będą się ze sobą kontaktować. Tom został aresztowany i oskarżony o kilka przestępstw, w tym oszustwo, kradzież i kradzież tożsamości. Sprawa szybko przyciągnęła uwagę małej społeczności, nie tylko ze względu na przestępstwo, ale także ze względu na zdradę Toma wobec własnej rodziny. Proces został zaplanowany na 2 tygodnie po rozmowie między Tomem a moim ojcem. Dziadkowie Toma nie mogli uczestniczyć w pierwszym przesłuchaniu, ale mój ojciec i ciotka Toma byli obecni w sądzie. Prokurator przedstawił przekonujący przypadek, pokazując dowody sfałszowanych dokumentów, kopię transakcji na 50 tysięcy dolarów oraz notatkę, którą Tom zostawił swojej ciotce, przyznając się do zabrania pieniędzy. Namalowali obraz Toma jako manipulującego i oszukańczego człowieka, który wykorzystał zaufanie swojej rodziny dla własnych korzyści, co choć brzmi surowo, było absolutną prawdą. Podczas kolejnego posiedzenia ciotka Toma i jego dziadkowie złożyli zeznania, mówiąc, że zaufali Tomowi i pomogli mu w potrzebie, tylko po to, aby on wykorzystał tę okazję do zdobycia pieniędzy. Mój ojciec również miał okazję złożyć zeznania i podczas swojego wystąpienia płakał, tłumacząc, co Tom zrobił z pieniędzmi przeznaczonymi na jego edukację, co przekonało ławę przysięgłych. Obrona argumentowała, że Tom nie był niebezpiecznym przestępcą, a jedynie zdesperowanym człowiekiem, który pod wpływem wielkiej presji finansowej podjął złe decyzje. Przedstawili historię człowieka, który znalazł się w trudnych czasach, sugerując, że jego działania, choć złe, nie były motywowane złą wolą, ale desperacją. Adwokat Toma podkreślił brak wcześniejszej karalności Toma i apelował do ławy przysięgłych o łagodny wyrok.
Proces trwał kilka tygodni z zeznaniami ekspertów finansowych, świadków moralności i analityków kryminalistycznych. Ława przysięgłych obradowała przez 2 dni, zanim wydała werdykt. Winny we wszystkich zarzutach. Sędzia, choć uznał brak wcześniejszych wykroczeń Toma i trudne okoliczności, podkreślił powagę przestępstwa i naruszenie zaufania. Tom został skazany na 5 lat więzienia z możliwością warunkowego zwolnienia po roku za dobre sprawowanie, a także został zobowiązany do zwrotu pieniędzy swojej ciotce i dziadkom, co na tym etapie mogłoby zająć lata. Mój ojciec porozmawiał z Tomem przed jego wysłaniem do więzienia. Jedynym pytaniem, jakie mu zadał, było: dlaczego? Tom odpowiedział, że przez całe dzieciństwo czuł się samotny, a w liceum nawiązał przyjaźnie z ludźmi, którzy byli zamieszani w narkotyki i inne rzeczy. To właśnie wtedy zaczął grać w hazard, a te pieniądze wykorzystał na utrzymanie alternatywnego stylu życia, znacznie wykraczającego poza to, co jego ojciec mógł mu naprawdę zaoferować. Powiedział, że nie wiedział, kiedy zabawa i gry przerodziły się w uzależnienie i że w swoim dążeniu do tego, by nie stracić przyjaciół na studiach, zaczął grać znacznie więcej, niż mógł sobie pozwolić, zaciągając długi u podejrzanych ludzi. Dodał, że długi stawały się znacznie większe niż pieniądze, które ojciec mu wysyłał, a jedyną opcją, jaką mu pozostała, było spłacanie ich pieniędzmi na czesne. Przyznał, że zdał sobie sprawę, że jego oszustwa mogą wyjść na jaw po tym, jak przystąpił do egzaminu wstępnego. Kiedy zobaczył, jak mogło wyglądać jego życie, stał się niezwykle zazdrosny i w tym momencie wykorzystał swoje kontakty, aby zdobyć fałszywe raporty o mojej rzekomej chorobie. To zapoczątkowało efekt domina, a wyniki były widoczne dla wszystkich. Mój ojciec nie był w stanie powiedzieć wiele i po prostu odszedł. Aktualizacja 5. To będzie ostatnia aktualizacja. Minęło już 6 miesięcy, odkąd Tom został skazany. Mój ojczym i jego rodzice całkowicie zerwali kontakt z Tomem i nie odwiedzili go w więzieniu. Ciotka nadal miała dla niego litość i od czasu do czasu go odwiedzała. Tom napisał do mnie list z więzienia, wiedząc, na jaką uczelnię poszłam. W liście przeprosił za wszystko, co zrobił i próbował odbudować relację ze mną, jedyną rodziną, jaka mu została. Postanowiłam go raz odwiedzić, a gdy go zobaczyłam, przeprosił mnie obficie. Powiedziałam mu, że nigdy nie było między nami żadnej relacji, więc nie powinien traktować naszego spotkania jako nowego początku, przynajmniej dopóki nie będę w stanie tego wszystkiego przepracować. Zgodził się i postanowiliśmy powoli odbudować naszą relację.
Wspomniał, że widząc, jak ciężko pracuje na swoją przyszłość, skłoniło go to do ponownego przemyślenia swoich decyzji i że chciałby kontynuować naukę w więzieniu. Poprosił mnie, abym przysłała mu jakieś materiały do nauki na przestrzeni lat, a ja zgodziłam się, ponieważ wierzę, że ludzie zasługują na drugą szansę. Opowiedziałam o tym mojemu ojcu i choć nie był zadowolony, powiedział, że nie będzie się wtrącał, dopóki ja będę czuła się z tym dobrze.